Hej, hej, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będę chciała dokonać pewnego rodzaju podsumowania pierwszych sześciu miesięcy tego roku, pod względem kosmetycznym oczywiście. Wiele z Was na pewno wie, że ten rok jest dla mnie, można powiedzieć, takim rokiem przełomowym. Na samym początku tego roku dokonałam wielkiej inwentaryzacji całej mojej kolekcji, z czego też jest film. Może podlinkuję playlistę, tak będzie chyba łatwiej. Staram się też zapisywać tak na bieżąco, co kupuję, co bym chciała kupić, czyli prowadzę po prostu wishlistę, robię projekt Pan. Pod koniec zeszłego roku wprowadziłam kosmetyczkę miesiąca, która też pomaga mi właśnie skupić się na zużywaniu niektórych produktów, ale też używaniu, ponieważ mam wrażenie, że do tej pory starałam się jak najbardziej rotować moje produkty, czym oczywiście też nie ma nic złego. Natomiast przy tej ilości kosmetyków, jaką mam, częste rotowanie produktów sprawia, że jest po prostu niemożliwością zrobienia jakiegokolwiek postępu w czy to właśnie użytkowaniu danego produktu, już nie mówiąc o jego zużyciu. I od razu tutaj przyznaję, że przez wiele lat mi to zupełnie nie przeszkadzało, wręcz chciałam budować kolekcję, chciałam mieć jak najwięcej produktów do porównania, szukałam też produktów odpowiednich dla siebie, uczyłam się tego, jakie kolory mi się podobają, jakie tonacje mi się podobają, wykończenia, tekstury i tak dalej, i tak dalej. To wszystko było po coś, natomiast w tym momencie, w którym jestem teraz, jestem na tyle już świadoma, wiem, co lubię, czego nie lubię, czego szukam w swoich kosmetykach, że chciałabym moją kolekcję troszeczkę zmniejszyć. Od razu mówię, że to nie będzie żaden minimalizm, bo nie mam po prostu do tego charakteru. Lubię otaczać się pięknymi rzeczami, zwłaszcza takimi, które cieszą nie tylko moje oko, ale też na przykład moją twarz. Dają mi radość. W ogóle wykonywanie makijażu sprawia mi dużo radości, także posiadanie jakiejś tam różnorodności jest dla mnie ważne. Natomiast tak uczciwie przyznaję przed sobą oraz też przed Wami, że niektóre kategorie troszeczkę wymknęły mi się spod kontroli. Jeżeli ktoś trafił na ten film jako pierwszy na moim kanale, to naprawdę polecam zajrzeć później na playlistę, zobaczyć, z jaką ilością kosmetyków zaczynałam, jakie miałam plany na ten rok oraz jak mi szło z ich realizacją, ponieważ no, bywało różnie, bywało różnie. Także w tym odcinku, już nie przedłużając tego wstępu, porozmawiamy sobie trochę o danych liczbowych, powiem Wam, jak zmieniły się poszczególne kategorie, to znaczy ile mi przybyło, ile może ubyło, ponieważ przed tym, jak tutaj usiadłam do nagrywania, tak naprawdę zajęło mi to ze trzy dni, przeliczyłam jeszcze raz swoją kolekcję i pierwsze, słuchajcie, co zauważyłam, to to, że moje dane ze stycznia nie były do końca prawidłowe, a to znaczy nie wzięłam pod uwagę tego, że ja mam w swojej szafie, na którą teraz patrzę, tak zwaną szufladę wstydu i ona na początku roku była naprawdę pełna. Było tam sporo produktów jeszcze z, z Sephory, może część z Was pamięta, byłam, prawie że byłam na evencie Sephory w zeszłym roku, z którego wróciłam z wielką torbą kosmetyków. Sporo z tych kosmetyków poszło od razu do tej szuflady, ponieważ chciałam jeszcze zdecydować, czy będę ich używać, czy będę je sprzedawać, oddawać, co się będzie z nimi ostatecznie działo. Także sporo z tych kosmetyków właśnie wylądowało tam i w trakcie kolejnych miesięcy coś tam z tej szuflady podbierałam albo dla siebie, albo żeby komuś przekazać. I te produkty, które ostatecznie wylądowały w mojej kolekcji, uznałam, że trochę będzie niesprawiedliwe, jeżeli będę je doliczać do stanu jakby magazynowego tego czerwcowego, ponieważ to by zaburzyło inną liczbę, na której bardzo mi zależy, żeby ją właśnie trakować w tym roku, czyli ile produktów kupiłam. Także jeżeli coś na początku roku było jakby ze mną tutaj w domu, ale nie było w mojej kolekcji oficjalnie, a w międzyczasie to wyjęłam, to po prostu zwiększałam tą liczbę wyjściową styczniową.
Mam nadzieję, że to ma jakikolwiek sens, a jak nie, to pewnie wyjdzie w praniu. Dobrze, zaczynamy. Pierwsza kategoria, od razu lecimy z paletami cieni. Jest to na pewno moja pięta achillesowa, aczkolwiek są też inne kategorie, z którymi sobie nie radzę, także nie wiem, może mam kilka pięt. Natomiast jeżeli chodzi o palety, zaczynałam w styczniu z liczbą dwieście dwadzieścia sześć. W tej chwili jestem na liczbie sto dziewięćdziesiąt pięć, także udało mi się zejść z dwusetki, z czego się bardzo cieszę, taki był też plan. Zdeklaterowałam dwadzieścia dziewięć palet, sześć kupiłam i dwie wylądowały na emeryturze, <laughs> można tak powiedzieć. To są te dwie palety od Adept Cosmetics, o których mówiłam w innym filmie, że są to palety takie, no dla mnie osobiście kultowe, które chciałabym zatrzymać, natomiast one nie są już w takim regularnym użytkowaniu, więc one wylądowały w szufladzie takiej dla emerytów i oficjalnie do tej mojej liczby palet właśnie w użytkowaniu ich nie wliczam. Także sto dziewięćdziesiąt pięć, w ogóle jaka liczba, to jest liczba palet, które w teorii są w użytku. Mówię w teorii, ponieważ prowadzę wielki projekt testowania wszystkich moich palet i ta liczba będzie się zmniejszać. Tak wam mogę powiedzieć w tajemnicy, że marzy mi się, żeby ta liczba spadła do liczby dwucyfrowej. Ale to słuchajcie, marzenie ściętej głowy. Nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak bardzo musiałabym ruszyć tą swoją kolekcję, to znaczy matematycznie wiem, ale biorąc pod uwagę, że jest dobrych kilka marek, z których mam na przykład piętnaście plus palet, musiałabym naprawdę ostre czystki zrobić. Sama Natasha Denona to jest chyba trzydzieści palet, czy dwadzieścia dziewięć w tej chwili, ale pozbyłam się dobrych kilku mini paletek. Miałam problem, żeby pozbyć się midi albo tych dużych palet, ale kto wie, może jak dojdę w tym projekcie testowania do Nataszy, to może zmienię zdanie. Póki co sto dziewięćdziesiąt pięć jest ok, pierwszy cel osiągnięty, to znaczy zeszłam z dwusetki, natomiast lecimy dalej, lecimy dalej, ponieważ ja bym chciała tą liczbę naprawdę mocno, mocno zmniejszyć. Myślę, że kolejnym celem będzie sto pięćdziesiąt, a potem zobaczymy co dalej. Kolejna kategoria to bazy. Z bazami poszło mi całkiem nieźle, to znaczy zaczynałam z liczbą dwadzieścia dziewięć, w tej chwili mam ich dwadzieścia. To są bazy zarówno do twarzy, jak i do oczu. Bardzo fajnie mi poszło z kategorią bazy do twarzy, ponieważ miałam na początku roku ich dziewiętnaście, w tej chwili mam siedem, z czego jedna jest nowa, jedną zakupiłam w tym roku, także jeżeli chodzi o bazy do twarzy, ja jestem bardzo zadowolona, a to też wynika z tego, że właśnie bazę testowałam już w tym swoim wielkim projekcie testowania wszystkiego, więc jest to kategoria, która no miała szansę już przejść tą pierwszą selekcję. Trochę gorzej jest, jeżeli chodzi o bazy do oczu, ponieważ miałam ich na początku roku dziesięć, w tej chwili mam trzynaście, także <laughs> ta liczba się troszeczkę zwiększyła. Kupiłam w tym roku cztery nowe bazy do oczu, jedną zużyłam. Także biorąc pod uwagę, że baza na powieki zużywa się naprawdę długo, tutaj na pewno muszę sobie jakiegoś bana dać, bo tych baz jest stanowczo za dużo. Aczkolwiek ich jeszcze wszystkich nie testowałam, wydaje mi się, że co najmniej dwie albo trzy będę deklaterować później, ale kategoria też jest na zielono, też liczba się zmniejszyła, także ja jestem mimo wszystko zadowolona.
Dalej, jeżeli chodzi o podkłady, to była dla mnie najważniejsza kategoria. Kategoria, która najbardziej chyba mnie zszokowała, kiedy robiłam tą pierwszą inwentaryzację. Zaczynałam z trzydziestoma dwoma podkładami. Mówię podkłady, ale tak naprawdę mam na myśli wszystkie produkty do twarzy tego typu, w tym skin tint, B B krem, mam chyba cały jeden, no ale też się liczy. Miałam też na początku roku podkład w poduszeczce, podkład w pudrze, także wszystkie podkłady, jakie istnieją. To jest liczba trzydzieści dwa na początek tego roku, w tej chwili dwadzieścia sześć, z czego cztery zdeklaterowałam, ale cztery zużyłam, także jest nieźle. Myślę, że docelowo chciałabym tak zostawić około pięciu podkładów. Wydaje mi się, że jest to liczba, która da mi dosyć dużo różnorodności, natomiast będzie też możliwa do zużycia, także okolice pięciu to jest to, w co wceluję, także no jeszcze troszeczkę przede mną, ale i tak już jest ładny postęp, także ja jestem bardzo zadowolona z tej kategorii. Następna kategoria to są korektory. Tutaj też bardzo mocno pracuję, naprawdę przykładam się do tego, żeby te korektory zużyć. Zaczynałam z liczbą szesnaście, w tej chwili mam dwanaście, pięć zużyłam, jeden zdeklaterowałam i dwa są nowe. Na kupowanie nowych korektorów w tym roku bana sobie oficjalnie nie dałam, także no stąd te nowe tutaj wpadły, ale z tej kategorii też jestem bardzo zadowolona i tutaj jest duża szansa, że na koniec roku zobaczymy już jakąś cyfrę. No i teraz <laughs> Teraz przechodzimy do tych kategorii, które niestety nie będą na zielono, które, w których liczba się zwiększyła. Zacznijmy tutaj od pudrów. To jest dla mnie o tyle dziwna kategoria. Wydawało mi się, że używam dosyć dużo pudru, może nie jakoś ekstremalnie dużo, ale rzeczywiście pudruję całą twarz, jakoś nie, szczególnie się z tym nie wiecie, nie ograniczam. Natomiast zużycie dla mnie pudru sypkiego na przykład, no zajmuje mi trochę czasu, już nie mówiąc o prasowanym. Prasowane zajmują mi chyba jeszcze dłużej. I tutaj zaczynałam z liczbą dwadzieścia pięć, tutaj są właśnie sypkie, prasowane wszystkie pudry, jakie istnieją, również te pod oczy. W tej chwili mam ich dwadzieścia sześć. Także jest jeden więcej, natomiast udało mi się trzy zużyć w tym roku, jeden zdeklaterować, natomiast pięć jest nowych. Cztery sama kupiłam, jeden dostałam od koleżanki w spadku. Także tutaj jest dla mnie taka informacja, że muszę troszeczkę zwolnić z kupowaniem pudrów, ponieważ nie zużywam ich tak szybko, jak mi się wydawało, że je zużywam. Natomiast poza tym jest nieźle, no trzy zużyte, jeden deklater, to też jest całkiem fajny wynik jak na pół roku. Z tych czterech, które kupiłam, tak z pamięci, ponieważ nie mam dokładnie tego wszystkiego teraz przed sobą, wydaje mi się, że dwa z nich to były pod oczy pudry, które kupiłam zresztą w Polsce, co było rzeczywiście uzasadnione, szukałam nowego pudru, także no nie czuję się aż tak źle z tą kategorią, mimo tego, że no jest oficjalnie na czerwono. Kolej-, <laughs> Kolejna kategoria, no to, to jest właśnie moja ta druga pięta achillesowa, czyli róże. Różów miałam osiemdziesiąt trzy. W tej chwili mam dziesięć więcej, dziewięćdziesiąt trzy i cała ta dziesiątka to są nowe róże, które sama kupiłam. Oczywiście nic nie zużyłam, no bo ciężko zużyć róż. Chciałabym chociaż jakiś pan w tym roku zrobić, jeżeli chodzi o róże, ponieważ zużyć to Zdaję sobie sprawę, że nie zużyję, ale korci mnie wybrać jakiś róż i chociaż spróbować go spanować. Tylko musiałabym popatrzeć, czy jest któryś no, na tyle zużyty, żeby w ogóle to było możliwe. Nie jestem pewna w tej chwili. No i tak, to jest moja pięta achillesowa, nie będę ukrywać. I myślę, że to będzie kategoria, na której będę musiała się mocno skupić w przyszłym roku. Tak jak w tym roku właśnie skupiam się na podkładach, tak myślę, że w przyszłym roku róże, róże, bronzery to będą te kategorie, które sobie będę musiała mocniej ograniczyć, no i przede wszystkim też zdeklaterować, ponieważ podczas tej inwentaryzacji nie ukrywam, że w kilku kategoriach, głównie tutaj chyba w maskarach i w produktach do ust, szminkach, błyszczykach i tak dalej, tam robiłam od razu deklater, natomiast jeżeli chodzi o róże, tutaj no nie byłam w stanie, to już mnie serce bolało, także no trudno, na razie jest jak jest, kategoria jest na czerwono, natomiast czeka mnie jakiś tam deklater niedługo. Szczerze nie widzę tego. Może kilka bym była w stanie oddać, ale nie wiem, czy nawet tyle, żeby to miało jakikolwiek sens. No nic, idziemy dalej. Bronzery. Bronzery to również, to również jest moja pięta, już trzecia. Pięta achillesowa oczywiście. Zaczynałam z liczbą trzydzieści siedem, w tej chwili mam ich czterdzieści. I co ciekawe, liczba tutaj wzrosła o trzy, natomiast przybyło u mnie tak naprawdę pięć bronzerów. cztery kupiłam, jeden dostałam, natomiast dwa zużyłam, a w kolejnych dwóch zrobiłam pan. Także jest jakiś postęp, słuchajcie. Mam też jeden bronzer, który jest już na prawie że wykończeniu, także będzie kolejny. Wydaje mi się, że jestem w tym roku jeszcze w stanie zużyć jeszcze jeden bronzer. Oczywiście wybieram te kremowe, no bo te jest najłatwiej zużyć, ale czuję, że jeżeli nie kupiłabym żadnego bronzera do końca roku, to jestem w stanie sprawić, że ta kategoria będzie na zielono na koniec. I powiedzmy sobie, że taki jest plan w takim razie. Kolejna kategoria to rozświetlacze i tutaj mimo wszystko jestem z siebie dumna. Zaczynałam z liczbą sześćdziesiąt cztery, jest w tej chwili sześćdziesiąt pięć. Kupiłam dwa rozświetlacze. Jeden zdeklaterowałam, ponieważ śmierdział. To był taki rozświetlacz w płynie od Charlotte Tilbury, Hollywood Flawless Filter zresztą. Miałam w planach go dać do kosmetyczki lipca i go zużyć, natomiast już śmierdział, także go po prostu wyrzuciłam. Także w teorii ta liczba wzrosła tylko o jeden, także niedużo. Natomiast to jest kategoria, przez którą nie przechodziłam jeszcze tak konkretnie, żeby właśnie jakiś deklater zrobić, żeby zobaczyć, czy cokolwiek jestem w stanie zużyć, albo może jakiś pan zrobić. To też jest kategoria, która no czeka. Czeka, troszeczkę jest zaniedbana przeze mnie, natomiast nie jestem w stanie nad wszystkimi kategoriami się tak pochylić porówno. W pierwszym półroczu postawiłam na ten makijaż taki bazowy, na właśnie na bazy, podkłady, na korektory. Natomiast myślę, że drugie półrocze postawię na produkty do konturowania, właśnie na bronzery, róże, rozświetlacze i postaram się tutaj zrobić jakieś roszady, ale generalnie nie jest źle. No jest na czerwono, ale nie jest źle, tylko o jeden wzrosło. Dalej mamy kredki do ust, czyli konturówki, mówiąc normalnie. Było ich pięćdziesiąt pięć, jest w tej chwili pięćdziesiąt osiem. Żadnej nie kupiłam, żeby nie było. Mam bana na konturówki w tym roku.
Natomiast trzy dostałam w formie prezentu. To szczerze mówiąc też mi dało do myślenia, kiedy widziałam, w ilu kategoriach właśnie te prezenty od kogoś, od koleżanek sprawiały, że te kategorie były jednak na czerwono. Zaczęła mi się taka właśnie lampka świecić, czy ja muszę przyjmować te prezenty, no bo umówmy się, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach to nie są jakieś prezenty typu, nie wiem, na urodziny czy z jakiejś tam okazji. To są takie produkty, które może koleżankom się znudziły albo ich po prostu nie używają i się po prostu nimi wymieniamy. Ja im też takie, wiecie, no, kukułcze jaja podrzucam. Nie no, śmieję się, to nie są kukułcze jaja, to są dalej dobre produkty, ale generalnie po prostu wymieniamy się kosmetykami. Może muszę być bardziej selektywna, jeżeli chodzi o te produkty. Zazwyczaj pyta mnie koleżanka, czy bym coś tam chciała, bo ona się tego chce pozbyć. No ja jak, jak głupia zawsze mówię tak, ale może muszę zacząć mówić nie. Kolejna kategoria to są kredki do oczu. Tutaj było czterdzieści dziewięć, jest czterdzieści dziewięć, także nic się nie zmieniło. Wpadła jedna nowa kredka, a jedną zdeklaterowałam, także no wyszło na zero. To też jest kategoria, której chciałabym się bardziej przyjrzeć, ponieważ kiedy robiłam tą inwentaryzację i liczyłam, zaczęłam sobie też je tak układać kolorami i wyszło na to, że no w niektórych kolorach mam tych kredek kilka, a tak naprawdę i tak ciągle sięgam po jedną, góra dwie z danego koloru, na przykład jeżeli chodzi o brązy, brązy i czerń. To są kategorie, w których mam więcej niż jedną kredkę, a tak naprawdę ciągle sięgam, no myślę, że po dwie, dwie brązowe i dwie czarne powiedzmy. Także tutaj wydaje mi się, że też jakiś mały declutter mógłby wlecieć. Plus chciałabym zacząć używać kredki od Kaleidos, ponieważ mam ich set tych multichromowych kredek, który ma już no, swoje lata. To są też kredeczki, które bardzo łatwo się łamią, których też nie mam aż tyle w środku, już sporo ich zużyłam, także może muszę sobie zrobić jakiś taki mini projekt pan z tymi kredkami i spróbować je do końca roku zużyć. Zawsze ta końcowa liczba kredek spadnie o kilka, prawda? Także taki jest mój plan na drugie półrocze. Następnie szminki. Tak, szminki to była właśnie ta kategoria, którą troszeczkę zdeklaterowałam teraz podczas inwentaryzacji tej czerwcowej. I tutaj przypomnę, że to są szminki zarówno takie klasyczne, tak zwane bulletowe, ale również błyszczyki, olejki do ust, balsamy, lipstainy, tinty, wszystko generalnie co się nakłada na usta, poza konturówką. I tutaj zaczynałam z liczbą dwieście dwadzieścia dziewięć, która też mnie przeraziła ogromnie. Pamiętam, że byłam nawet w szoku, że mam więcej szminek niż palet cieni. No ale tak, taka była liczba na początku. W tej chwili ta liczba to sto dziewięćdziesiąt pięć, także czekajcie, czy to nie jest tyle samo co palet? Tak. <laughs> W tej chwili mam dokładnie tyle samo produktów do ust jak palet cieni. Oj, to ciekawa jestem, jak na koniec roku te kategorie się będą porównywać. Natomiast y, tak, y, czterdzieści pięć produktów zdeklaterowałam. To były produkty albo bardzo stare, albo takie, które śmierdziały. Było ich dosłownie kilka, ale były takie. Albo były to produkty, które miałam już gdzie indziej w podobnym kolorze i zdecydowałam, że wolę zostawić po prostu coś innego. To też jest taka moja refleksja, jeżeli chodzi właśnie o te produkty do ust, że mam bardzo dużo fajnych szminek, które bardzo lubię, natomiast nie noszę ich, ponieważ mam w tym samym kolorze na przykład pięć innych. Któryś z tych pięciu ma na przykład mniejszą pojemność i myślę, że być może w ten sposób to zużyję.
Więc leżą te moje najlepsze szminki, czekając na nie wiadomo co, a ja używam czy próbuję zużyć coś, co tak średnio mi odpowiada. Także stwierdziłam, że dosyć tego, pozbywam się tych świecie średniaczków powiedzmy z mojej kolekcji, a zostawiam już naprawdę takie szminki, po które bardzo, bardzo chcę sięgać. Także czterdzieści pięć zdeklaterowałam, trzy skończyłam, to były olejki do ust, slash balsamy. Jednego produktu zapisałam sobie, który nawet nie mogę znaleźć, to jakiś balsam od Summer Fridays, nie mogę po prostu go znaleźć, także na razie zapisałam go na straty, natomiast no być może go odnajdę później. dziewięć dostałam od koleżanek, co jest w ogóle dużą liczbą. Wydaje mi się, że muszę naprawdę popracować nad swoją asertywnością. I sześć kupiła. Także tak wygląda ta kategoria ust. Cieszę się, że spadła, że spadła poniżej tej dwusetki, natomiast nadal to jest, to jest ogromna liczba. Chyba wszyscy się tutaj ze mną zgodzicie, że to jest liczba po prostu za duża, za duża dla normalnej osoby. Ja przypomnę, nie jestem żadnym makijażystą, nie maluję innych ludzi, maluję tylko siebie i mimo tego, że naprawdę zawsze lubiłam szminki i zawsze miałam dużo szminek, no to ta liczba to już troszeczkę jest przesadą. Następna kategoria to cienie pojedyncze, zarówno te prasowane, jak i w słoiczkach czy w kredkach. dwieście dwanaście to była moja liczba ze stycznia, w tej chwili jest dwieście dwadzieścia jeden, co by się mniej więcej zgadzało. Kupiłam osiem cieni pojedynczych Inglota, jeden od Kiko Milano, także tutaj się wszystko zgadza. Natomiast ja w międzyczasie zdeklaterowałam całą paletkę od Uden's Eye, ponieważ te cienie pojedyncze, mimo tego, że przepięknie wyglądały, to niestety śmierdziały i poradziliście mi po prostu, żeby je wyrzucić, żeby już no, nie dawać im kolejnych szans. Mimo tego, że wyglądają dobrze, to po prostu może mi się coś w oko stać, rzeczywiście tak, tak mogło być. Więc trochę mnie dziwi, że ta liczba nie jest mniejsza. Natomiast z tego, co teraz patrzę, bo weszłam sobie znowu na tą moją listę cieni pojedynczych, ja tam w ogóle nie mam Uden's Eye. Także wydaje mi się, że ja nie policzyłam, nie policzyłam tych cieni podczas inwentaryzacji styczniowej, a jako że już ich nie mam, to nawet nie wiem, ile miałabym ich dodać do tej liczby styczniowej, żeby teraz ją odjąć. Nieważne, słuchajcie, trudno. Będzie to nauczka na przyszłość, żeby wszystko spisywać na bieżąco. Tutaj zastanawiam się, co mogę zrobić z tą kategorią. Są pewne cienie pojedyncze, które rzeczywiście chciałabym się pozbyć, takie prasowane. Po prostu po nie nie sięgam i wiem, że nie sięgnę. Głównie to są maty. I na pewno muszę też zrobić większe porządki, jeżeli chodzi o te cienie pojedyncze w takich, nie wiem, słoiczkach, nazwijmy to, ponieważ mam ich naprawdę sporo. To są produkty mokre, jakby nie patrzeć, więc chciałabym troszeczkę ich poużywać. Nie zużyję na pewno wszystkiego, ale zrobić chociaż jakieś denka, to by było fajne. Z tego, co widzę tutaj dokładnie w tej rozpisce, pozbyłam się kilku cieni w płynie. Tak, widzę, że ich nawet nie odjęłam, także ta liczba jest jednak inna, jest dwieście osiemnaście. Już to naprawiam, tak czy siak jestem na plusie, ale niech będzie. Dla poprawności rachunku mam w tej chwili dwieście osiemnaście tych cieni pojedynczych i tutaj na pewno będę pracować nad tym, żeby tą liczbę zmniejszyć. Głównie to będzie declutter, no bo ciężko zużyć taki produkt.
Następnie palety do twarzy. To jest też kategoria, którą udało mi się całkowicie przetestować w projekcie testowania wszystkiego. Było ich piętnaście, w tej chwili jest dwanaście. Niby zmiana nieduża, natomiast pięć zdeklaterowałam, dwie mi przybyły. Także stąd ta różnica po prostu jest mniejsza. Natomiast w dalszym ciągu jestem na zielono. Ogólnie rzecz biorąc w kategorii mi ubyło, także jestem zadowolona. Jeżeli chodzi o maskarę, tutaj dosyć dużo się działo. Zaczęłam z liczbą trzydzieści trzy, w tej chwili mam dziewiętnaście, sześć zużyłam, dwie są nowe, to była maskara brązowa oraz primer tak naprawdę do rzęs, no ale niczego już tutaj w tej kategorii. dziesięć zdeklaterowałam i to były maskary, które były otwarte no, na pewno dłużej niż trzy miesiące, wydaje mi się, że nawet sześć miesięcy. Po prostu w pewnym momencie stwierdziłam, że wszystkie maskary, które są otwarte, które nie pamiętam kiedy otworzyłam, czyli na pewno nie otworzyłam ich w tym roku, idą po prostu do kosza i w tej chwili mam otwarte dwie bodajże, a cała reszta jest zamknięta, także mam nadzieję w tej chwili już bardziej panować nad tymi maskarami. Planuję sobie też zapisywać datę i co trzy miesiące je zmieniać. Jest ich dosyć dużo, także starczy mi na pewno jeszcze na cały przyszły rok, pewnie na następne dwa lata, ale przynajmniej jest już z głowy. Dobrze, następna kategoria to jest setting spray. Miałam dziewięć, w tej chwili mam jedenaście, ponieważ dwie kupiłam. Natomiast w tym miesiącu mam nadzieję wykończyć dwie, które mają bardzo niski stan, że ta liczba znowu spadnie do dziewiątki. No i będę pracować dalej nad tym, żeby ta ogólna liczba mgiełek spadła i tutaj też wydaje mi się, że jest tak najbardziej możliwe. Po prostu najczęściej sięgałam po Charlotte Tilbury, którą uwielbiam, natomiast mam jej takie opakowanie jumbo ogromne, w którym owszem zrobiłam jakiś postęp, natomiast no nie ma szans, żebym wykończyła je w tym roku. Zwłaszcza, że nie chciałabym go wykończyć, wolałabym wykończyć jakieś inne mgiełki, a tą Charlotte używać sobie tak, wiecie, od święta na razie, przynajmniej dopóki nie zużyję tego, co mam. I ostatnia kategoria to był eyeliner. Było siedemnaście eyelinerów na początku roku, co w ogóle biorąc pod uwagę, że ja bardzo rzadko robię kreskę, jest śmieszne. Natomiast tutaj są eyelinery zarówno w pisaku, jak i te w słoiczkach kolorowe, które ja sobie używam głównie na linii wodnej. W tej chwili mam czternaście. Jeden kupiłam, pięć dostałam w prezencie i dziewięć zdeklaterowałam. Były po prostu już stare i suche. Także stąd ta różnica. Jest czternaście. Wydaje mi się, że nic w tej kategorii się nie zmieni do końca roku, chyba że ubędzie. Jeżeli coś wyschnie, to na pewno coś ubędzie. Natomiast wydaje mi się, że jest to kategoria taka w miarę stała. Niech na razie będzie ta czternastka, nie przeszkadza mi to aż tak. Także tak wygląda moja inwentaryzacja w połowie roku. Kolejna będzie oczywiście na koniec tego roku. Bardzo jestem ciekawa, czy ta liczba kategorii, wiecie, na czerwono, których mi przybyło, spadnie. Myślę, że jest na to szansa. W tej chwili mam siedem kategorii na czerwono, osiem na zielono i jedna stoi w miejscu. Także mam nadzieję na koniec roku tą różnicę troszeczkę zwiększyć, bo jednak znacząca większość kategorii była na zielono. A jeżeli Wy robicie sobie podobny projekt w tym roku, dajcie znać, jak Wam idzie, czy robicie inwentaryzację taką półroczną, czy dopiero na koniec roku. No i jeżeli już wszystko podliczyliście, to dajcie znać, jak Wam idzie, jak Wam poszło, z jaką kategorią idzie Wam najlepiej, a z jaką idzie Wam najciężej. Bardzo jestem ciekawa. Dobrze, na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam pięknie. Życzę Wam oczywiście przemiłej reszty dnia i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Pa, pa!